Jezus chce teraz mówić bezpośrednio do ciebie. To nie przypadek, że tutaj jesteś, bo dzisiaj jest dzień, w którym coś nowego może wydarzyć się w twoim życiu, jeśli otworzysz swoje serce. Chcę się za ciebie pomodlić, abyś otrzymał uzdrowienie, ulgę i pokój. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ukochane dziecko, znam każdy szczegół twojego życia. Wiem o walkach, które toczysz i o ciężarze, który nosisz w milczeniu. Widzę łzy, które wylewasz w ukryciu swojego pokoju. Te, o których nikt inny nie wie, ale ja jestem tutaj i nic nie umyka mojemu spojrzeniu. Dziś z całą moją miłością kładę na ciebie moje ręce i ogłaszam uzdrowienie. Uzdrowienie twojego ciała, twojego umysłu i twojej duszy. Każda choroba, która odbiera ci siły, każdy ból, który zabiera ci pokój i każda rana, która wydaje się niemożliwa do zagojenia, ogłaszam, że teraz zostają usunięte dzięki mojej mocy. Tam, gdzie jest ból, przynoszę ulgę. Tam, gdzie jest strach, wlewam odwagę. Tam, gdzie jest pustka, wypełniam moją obecnością. Pamiętaj, ja jestem tym, który uzdrowił ślepych, sprawił, że paralitycy chodzili, oczyścił trędowatych i wskrzesił umarłych. Ta sama moc, która działała kiedyś, działa teraz w twoim życiu. Nie wątp, bo ja jestem Panem, twoim Bogiem i dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Wiem, że w twoim sercu są rany, które uważasz za nieuleczalne. Dawne urazy, głębokie traumy i bóle, które nosisz od lat. Ale teraz kładę swój balsam miłości na te rany i ogłaszam odnowę. Czynię cię nowym. Przynoszę ci nowy początek, pełen nadziei, pełen pokoju. Nie tylko uzdrawiam twoje ciało, ale również uzdrawiam twoje emocje. Każdy niepokój, każdą troskę i każde rozpaczliwe uczucie zastępuję moim pokojem. Pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ogłaszam, że będziesz wolny od wszelkiej goryczy, a miłość zajmie miejsce wszelkiej urazy. Nie jesteś sam, nigdy nie byłeś. Idę u twego boku nawet wtedy, gdy tego nie zauważasz. Jestem tym, który niesie cię w najtrudniejszych momentach. Tym, który nigdy z ciebie nie rezygnuje. Zaufaj mi, bo plany, które mam dla twojego życia, są większe niż możesz sobie wyobrazić. Kocham cię miłością, która nigdy nie ustaje, miłością, która nigdy nie zawodzi.
Ukochane dziecko, właśnie teraz przyjmij mój dotyk uzdrowienia. Przyjmij moje objęcia miłości. Poczuj moją obecność otaczającą cię. Jesteś mój i nic nie może cię oddzielić od mojej miłości. Twoje zwycięstwo zostało już ogłoszone. Zaufaj. Kocham cię.